Dawno, dawno temu w małej wiosce nad strumieniem mieszkał malutki kotek o imieniu Puszek. Był on najmniejszy z całego miotu, ale za to najbardziej ciekawski. Pewnego słonecznego poranka, gdy wszyscy jeszcze spali, Puszek postanowił wyruszyć na swoją pierwszą wyprawę do lasu. Kotek przebiegł przez podwórko, mijając kolorowe kwiaty i skradając się cicho obok budy psa, który chrapał głęboko. Gdy dotarł do skraju lasu, poczuł zapach świeżej trawy i kwitnących drzew. Las wydawał się ogromny, ale Puszek, choć mały, nie bał się niczego. Kiedy szedł coraz głębiej, spotkał wiewiórkę, która skakała po drzewach. „Gdzie idziesz, mały kocie?” zapytała wesoło. „Idę odkrywać świat”, odpowiedział Puszek z dumą. Wiewiórka uśmiechnęła się i wskazała mu drogę do polanki, gdzie można było znaleźć mnóstwo smacznych jagód. Na polanie Puszek spotkał jeża, który wolno toczył się przez trawę. „Chodź, Puszku, pokażę ci tajemne miejsce, gdzie zawsze świeci słońce”, e, powiedział jeż. E, kotek ruszył za nim, a po chwili znaleźli się na małej, cichej polance otoczonej drzewami, gdzie słońce łagodnie muskało ziemię. Puszek czuł, że znalazł coś wyjątkowego. Po całym dniu pełnym przygód kotek postanowił wrócić do domu. Zmęczony, ale szczęśliwy Puszek powrócił do wioski. Gdy zasypiał, słyszał w głowie szum drzew i śmiech wiewiórki. Wiedział, że las jest pełen przyjaciół i niespodzianek, a to była dopiero pierwsza z wielu wypraw. Od tego dnia Puszek często wracał do lasu, coraz odważniejszy i pełen nowych marzeń.